Jeśli spotkałeś się z taką nauką jak ekonomia, a zapewne się spotkałeś, drogi słuchaczu, to być może spotkałeś się również z takim prawem jak prawo malejących przychodów. I zgodnie z tym prawem, przepraszam Cię, bo będzie nudna teoria i nudna definicja. Zgodnie z tym prawem, zwiększając nakłady jednego czynnika o kolejne jednostki i utrzymując nakłady pozostałych czynników bez zmian, osiągamy punkt, począwszy od którego dalsze zwiększanie ilości tego czynnika powoduje zmniejszanie krańcowych przyrostów całkowitej produkcji. Dlaczego atakuję Cię takim nudnym tematem, pomyślisz sobie, albo tematem, który w ogóle nie jest związany z treningiem. A to dlatego, że jednak jest on związany z treningiem, bo prawo malejących przychodów świetnie nadaje się do rozkminiania tematów treningowych. I właśnie o tym prawie będzie w dzisiejszym odcinku Piątku Bularza. Prawo malejących przychodów świetnie można przedstawić na wykresie. Wyobraź sobie wykres w postaci odwróconej litery U. No i teraz to sugeruje, że zwiększając przyrost jednego czynnika, rośnie drugi czynnik. Do pewnego momentu, w pewnym momencie osiąga się maks i potem zaczyna, pomimo tego, że zwiększamy jeden czynnik, drugi czynnik zaczyna spadać. No po prostu odwrócona litera U. I teraz przykłady takie ekonomiczne, życiowe tego prawa. Powoli, powoli, zostań ze mną, ja to potem przejdę <laughs> płynnie, mniej lub bardziej płynnie do tematów treningowych, ale chcę naprawdę najpierw, żebyś zrozumiał, na czym to prawo polega. Dobrym przykładem będzie rolnictwo. Kiedy produkcja rośnie szybko wraz z dodawaniem tego właśnie czynnika pracy. I dla przykładu pola są dokładniej obsiane, kanały irygacyjne przepustowe, a chwasty lepiej usunięte z pola. I do pewnego momentu to się przekłada na zwiększenie produkcji, ale w pewnym momencie ta dodatkowa praca będzie dostarczała coraz mniej korzyści, no bo ile razy można okopać to pole czy przeczyścić kanał irygacyjny. Więc w pewnym momencie, pomimo tego, że coraz więcej ludzi będzie pracować przy tym, ta produkcja będzie spadać. Drugim przykładem, reklama. Powiedzmy, że masz jakiś produkt, puszczasz kasę na reklamę. Im więcej kasy na reklamę wrzucisz, to tym bardziej rośnie ci sprzedaż. Do pewnego momentu możesz pakować coraz więcej, coraz więcej kasy, ale w pewnym momencie zacznie to przynosić coraz mniejszy przyrost, aż w końcu sprzedaż się zatrzyma, nawet zacznie spadać. To jest dosyć logiczne, no ale zapytasz, jak się to ma do treningu? Już tłumaczę. Wyobraź sobie, że jedna oś to jest na przykład ilość treningów, a druga oś to jest twoja siła.
I do pewnego momentu zwiększając ilość treningów, twoja siła, czy tam sprawność, czy jakąkolwiek cechą pracujesz, sobie rośnie. No bo jeżeli na początku trenujesz raz na 2 tygodnie, no to wiadomo, że idzie to powoli. Potem raz na tydzień idzie siła szybciej, 2 razy w tygodniu jeszcze szybciej, 3 razy w tygodniu prawdopodobnie jeszcze szybciej, 4 razy w tygodniu, jeżeli nie zadbasz o regenerację, to ta siła zaczyna już tak trochę levelować. 5 razy w tygodniu przy treningu siły, stricte treningu siły, prawdopodobnie już nie będzie przyrostu, bo nie zdążysz się regenerować. A dodawanie więcej treningów spowoduje, że twoja forma będzie spadać. Kolejnym przykładem, trening na chwytotablicy. Dokładasz dodatkowego obciążenia. Na początku nie masz obciążenia w ogóle, ale obciążenie twojego ciała wystarczy. Dokładasz obciążenie, twoja siła rośnie szybciej, wiadomo, bodziec mocniejszy. Więcej dołożysz, no to szybciej urośnie siła, tak? Bo organizm musi się do tego przystosować, adaptować. Ale wiemy, że troczki nie są ze stali, nie są z tytanu. Do pewnego momentu ten przyrost siły spowoduje, znaczy ten przyrost obciążenia spowoduje kontuzję i twoja siła zacznie spadać z oczywistego powodu. No i teraz warto by się pokusić o przykłady treningowe w twoim własnym życiu, w twoim własnym treningu, przy których zwiększanie tego jednego czynnika powoduje do pewnego momentu wzrost, a później spadek twojej formy, twoich osiągów, twoich możliwości. No jeden ci powiedziałem, czyli zwiększanie ilości treningów siły. Drugim jest zwiększanie ilości treningów w ogóle. No, mamy ograniczony potencjał regeneracyjny, mamy ograniczoną ilość czasu. Jeżeli zwiększamy te ilości tych treningów, to na pewno spada ich jakość. Nie tylko do tematów takich bardziej fizycznych to można zastosować, ale również na przykład technicznych. Załóżmy, że odkryłeś jakąś swoją techniczną słabość. Powiedzmy, że jest to praca piętą. Na początku, gdy zaczynasz trenować tą piętę, twoja technika i płynność spinania, jakość spinania rośnie bardzo szybko. No, szczególnie wiadomo, gdy trafiasz na takie problemy typowo piętowe. Ale jeżeli dołożysz jeszcze więcej tych treningów pięty, to w pewnym momencie dojdzie do takiego absurdu, że przestaniesz trenować nad innymi technikami, przestaniesz trenować, nie wiem, siłę, wytrzymałość czy jakieś tam taktyczne tematy, bo zafiksowałeś się na tej pięcie. No i wydaje ci się, że no skoro ta pięta tak mnie posunęła do przodu, no to jak dołożę jeszcze więcej treningów pięty, to jeszcze bardziej mnie to posunie do przodu. No otóż nie. Okazuje się nagle, że no oczywiście to posłałem do absurdu. Okazuje się nagle, że pół treningu spędzasz na baldach piętowych i tylko trenujesz pięty w coraz dziwniejszych konfiguracjach. No i to doprowadza do ogólnego spadku twojej formy. Kolejna rzecz, waga ciała.
Wiemy, że zbędne kilogramy ciążą wspinaczom, więc warto te zbędne kilogramy zrzucić z siebie, warto się przyciąć. No ale do pewnego momentu to zrzucanie wagi ciała ma sens, przekłada się fajnie na naszą formę, poprawia się stosunek torby do korby, czyli poprawia się siła relatywna, tak? Czyli stosunek siły do masy. Ale po pewnym czasie, gdy już jesteśmy bardzo szczupli czy wyżyłowani, dalsze zrzucanie wagi przestaje się tak przekładać 1 do 1, by dojść do tego właśnie punktu malejących przychodów, gdy wraz z utratą masy ciała już nie spada tłuszcz, ale zaczynamy zrzucać mięśnie. Mięśnie, które są nam potrzebne do wspinania. I nasza forma zaczyna przez to spadać. Ale możemy też na to spojrzeć z drugiej strony. Jesteśmy bardzo szczupłym wspinaczem. Chcemy zbudować hipertrofię, chcemy troszeczkę poprawić hipertrofię, zbudować masę mięśniową. No więc zaczynamy trenować na masę. Z masą zawsze rośnie też trochę tłuszczyku. Nie da się tak całkowicie odizolować tych dwóch rzeczy, no bo żeby zbudować masę musimy mieć nadwyżkę kalorii, oczywiście odpowiednią ilość białka, i odpowiednio trenować i z tą nadwyżką kalorii zawsze pojawia się też dodatkowy tłuszcz. Do pewnego momentu ten wzrost masy, wzrost masy mięśniowej się przekłada, mamy więcej siły. Z powodu nadwyżki kalorycznej mamy też więcej energii, no ale w pewnym momencie znowu bardzo pogarsza się ten stosunek torby do korby, czyli spada nasza siła relatywna, gdy wzrost siły już nie nadąża za wzrostem masy, nie przekłada się ten wzrost masy. Znowu dochodzi do punktu malejących przychodów, gdzie trend się obraca. Być może weszliśmy nawet w nadwagę. Możemy nawet spojrzeć na to od strony spożycia kofeiny. Być może jesteśmy typami, które lubią kofeinę i przed treningiem lubią sobie zapodać kofeinę i widzimy zależność, że im więcej miligramów kofeiny przedtreningowo wrzucimy, tym lepiej. Ale do pewnego momentu to działa, przekłada się na naszą wytrzymałość, bo wiemy, że kofeina się na to przekłada, wytrzymałość siłową, być może na moc, eksplozywność, ale dalsze zwiększanie kofeiny może doprowadzić, dostaniemy nerwówki, tak zwanych jittersów, jak to mówią Angole. No i nasze możliwości koncentracji zaczynają spadać, właśnie włącza się jakaś nerwówa, nasza precyzja ruchów zaczyna spadać. Dochodzimy do punktu, w którym trend się odwraca. No i to samo możemy powiedzieć o treningu na kampusie, o wcześniej wspomnianej chwytotablicy i tak naprawdę o trenowaniu jakiejkolwiek cechy czy umiejętności, Bo to prawo jest bardzo uniwersalne. Jeżeli po prostu zafiksujemy się za bardzo na jakiejś cesze czy umiejętności, to w końcu doprowadzimy do wymaksowania jej i dalsze pakowanie w nią czasu powoduje spadek ogólnej naszej sprawności, czy nawet spadek w rozwijaniu tej konkretnej cechy. No bo jeżeli się na przykład skasujemy, no to wiadomo, że nie będziemy mogli dalej siły rozwijać w sytuacji, gdy chcieliśmy trenować siłę. Tak więc, drogi słuchaczu, zastanów się, jakie twoje słabości, jak twoje umiejętności i twoje cechy motoryczne, w jaki sposób, w jakich miejscach tego wykresu odwróconego U możesz umieścić. Zastanów się, nad którymi chyba nie ma już sensu dłużej pracować, nad którymi jak najbardziej, bo znajdują się dopiero na dolnej części tej lewej strony wznoszącej się wykresu, tej litery U, a być może którą z tych części masz już tak wymaksowaną, że zaczyna tutaj spadać forma i pakowanie większej ilości czasu, żelaza, powtórzeń nie ma sensu, bo już tracisz. Jeśli nie wiesz, w jaki sposób to zrobić, no najlepiej użyć jakichś na przykład testów, jeśli chodzi o te mierzalne motoryczne wyniki cech motorycznych. No w przypadku umiejętności naszych ruchowych, czy technicznych, czy też mentalnych, czy taktycznych, no tutaj najlepiej byłoby zapytać kogoś z zewnątrz, zgodnie ze starą buddyjską zasadą, czy oko może siebie zobaczyć. No nie zawsze oko może siebie zobaczyć. Możecie użyć nagrania, czyli nagrywać siebie i analizować, ale jeżeli nie wiecie, na co patrzeć, na co zwracać uwagę podczas takiej analizy wideo, no to też może być to ograniczone, chociaż ja uważam, że zawsze warto, bo nawet jeżeli wyczaicie z godzinnego materiału jedną rzecz, która jest do poprawienia i nad nią popracujecie, to już jest plus. No i zawsze też warto spotkać się z jakimś dobrym coachem, dobrym trenerem, instruktorem, który przeanalizuje waszą technikę, czy waszego mentala, czy wasze taktyczne podejście. Bardzo mocno zaniedbaną metodą, rzadko stosowaną jest po prostu pytanie znajomych. Zapytaj się swojego partnera wspinaczkowego, co robisz dobrze i co robisz źle. Według niego oczywiście. Jeżeli masz kilku, z którymi wspinasz się w miarę regularnie, zapytaj kilku, zobacz, czy są jakieś powtarzające się odpowiedzi, bo to już przybliży cię do swoich słabości, ale też do twoich mocnych stron, które prawdopodobnie znajdują się właśnie na górnej części już tego wykresu. Czyli dochodzą do tak zwanego punktu malejących przychodów, czyli do punktu, w którym ten trend wzrostowy zaczyna się obracać w trend spadkowy.
Takie różne testy i pytania oczywiście ja zawsze wysyłam moim podopiecznym, moim nowym podopiecznym, którzy dołączyli do treningów. Jeżeli chcesz dołączyć do grona moich podopiecznych i dostać takie testy, pytania dotyczące Twojej formy, Twoich możliwości, żebyśmy mogli sprawdzić, gdzie są Twoje mocniejsze i słabsze strony, zachęcam Cię do skorzystania z indywidualnego treningu. Dziękuję. Trzymaj się i do usłyszenia.